Siemano, witam w kolejnym odcinku. Pogoda robi się coraz fajniejsza. Pewnie z tym ociepleniem przyjdą jakieś nieciekawe plagi. Póki co te akwarium ma 7 miesięcy i nie zaobserwowałem ani dino, ani cyjano. Odpukać w niemalowane, niech to się nie pojawia. Jedyne plagi <laughs> to na razie ślimaki osiadłe i parę kulek walonii. Na razie się tym nie przejmuję. Jak walonii pojawi się więcej, użyjemy preparatu Vibrant, bo wiem, że jest skuteczny. Dzisiaj wymieniam węgiel. Mam taki kondonik, w tym kondoniku może siatka, o, siatka. Tam mam 200 gram węgla. To jest najtańszy Aquael. Używam węgiel od początku tak naprawdę tej zabawy w akwarystykę morską. Plusy, minusy. Minusów nie zaobserwowałem. Z plusów no to na pewno kryształ woda. A kto nie lubi takiej wody mieć w zbiorniku. Dobra, idę zalać ten węgiel wodą RO. Niech sobie poleży trochę. No i potem wrzucę do sampa. No jak mówiłem, co 4 tygodnie wymieniam węgiel. No i przed Wami mój w miarę zadbany samp. Jak widzicie, odpieniacz w tym momencie nie pracuje. Od godziny 13 do godziny 16 odpieniacz jest wyłączany. Dokładnie jest podpięty pod wyłącznik czasowy. Wyłączam go dlatego, no bo od tej godziny 13 do 16 gotujemy, smażymy, odpieniacz to zasysa, a na pewno to niezbyt dobrze wpływa na wodę w moim zbiorniku. Dlatego tak sobie wymyśliłem. Negatywnych skutków jakichś nie zaobserwowałem. Tego, że ten odpieniacz nie pracuje. Parametry są w porządku, czyli takie jak zawsze mówię w aktualizacji. Możecie sobie zajrzeć, jak kogoś to interesuje, jakie mam parametry. Co leję do mojego akwarium? No to drugi raz kupiłem aminokwasy, witaminy, czyli EF Power Elixir. Fajnie reagują na ten produkt koralowce. Oczywiście używam też jodu. To jest firma Tropic Marine. Dzisiaj akurat nie dawałem. No to zapodam tam kropelkę jodu. Czym karmię moje ryby, to już mówiłem w wielu filmikach. Marine Power Ocean Mix Flakes z Tropicala. Ryby bardzo chętnie to zajadają. Może Wam pokażę.
Oczywiście siatka zrobiona przez mojego kolegę sprawdza się, ryby nie wyskakują. Karmię 2-3 razy dziennie. I czasami robię im post, tak jak mówiłem we wcześniejszych filmach, po to, by pobudzić w nich instynkt żerowania. Mam na myśli tu ryby. Czym jeszcze karmię moje ryby? Artemią z Aquaforest. Zaraz Wam pokażę. No i tutaj mamy ten produkt z Aquaforest. Artemia. Bardzo fajna, wygodna. Trzymać trzeba to w lodówce. To jest jedyny minus, a tak to super wygodny produkt, pokarm dla ryb. Tego daję niewiele, na ogół wyłączam cyrkulatory, no ale teraz mi się nie chce. Jeszcze Wam powiem jedną rzecz. Ostatnio oglądałem tą moją aktualizację 7 miesiąca. Tak, chciałem po prostu posłuchać, co ja tam głupiego gadałem. No i wpatrując się w ten filmik, nie zauważyłem nigdzie na filmie błazenka małego. No i zacząłem go szukać. 2 tygodnie minęły, błazenka nie ma, czyli można go raczej na straty spisać. Nie wiem, co mogło być przyczyną, że wyparował. Podejrzewam, że samica mogła go trochę maltretować, dokuczać, no i chłopak pewnie nie jadł, no i po nim. No niestety, czasami tak bywa. Co Wam tu jeszcze powiem ciekawego? Koralowce fajnie rosną. Co prawda mamy tutaj tylko dwie lampy Maxspect Jump 165 o mocy 130 W łącznie. To wychodzi jakieś 0,6 W na litr. No a koralowce rosną, także cieszę się, że nie kupowałem trzeciej lampy. Kupiłem zamiast lampy UPS-a. UPS mi uratował parę razy już akwarium, także super, super, to był super decyzja, że kupiłem ten UPS, a nie zainwestowałem pieniędzy w trzecią lampę. Początkowo bałem się, że to światło nie wystarczy i że koralowce nie będą rosły, ale przyrosty są. Myślę, że to była bardzo dobra decyzja. No oczywiście poczekamy jakiś czas, zobaczymy, jak akwarium będzie prezentować się po roku. Także zrobimy wtedy podsumowanie i zobaczymy, czy naprawdę to była dobra decyzja. Na zakończenie jeszcze Lampka, która oświetla refugium, spisuje się na medal, polecam. Jest to belka z firmy Hapet o mocy 11 W, koszt 90 zł. Tutaj mamy automatyczną dolewkę Level Automatic. Myślałem, że ona sobie nie poradzi w sampie, ale spisuje się bardzo dobrze, także też Wam ją polecam. Tutaj mamy zamiast rollermata przegrodę, na której jest kratka, na tej kratce jest zwykła włóknina. No i to wszystko się sprawdza. Działa, także czasami nie trzeba wydawać dużo pieniędzy, by zbiornik funkcjonował, no i wyglądał dobrze. Oczywiście nie mówię, że mój zbiornik jest nie wiadomo jak atrakcyjny, ładny i nie ma tu za bardzo fajerwerków, no ale myślę, że nie jeden akwarysta chciałby mieć taki zbiornik. Nie trzeba wydawać dużo pieniędzy, żeby cieszyć się akwarystyką morską. Dobra, nie będę Wam zawracał gitary. Zbiornik rozwija się, wygląda całkiem spoko. Dzisiaj mamy ładną pogodę, także ciężko mi pokazać to akwarium, by coś się nie odbijało w tym zbiorniku. Tam jakieś okno widzicie i tak dalej. No ale musicie wybaczyć, pogoda jest przefajna. A po prostu chciałem Wam coś nagrać. Eufilię za jakiś czas porobię szczepkę, szczepki sprzedam, zarobię trochę kasy oczywiście, no i coś tam sobie kupię. Ja nie jestem jakimś gościem, który musi mieć nie wiadomo jakie koralowce. Cieszy mnie to, co mam. Prostota, tanie, proste koralowce, ryby też wytrzymałe, tanie. No i można się cieszyć akwarystyką za nieduże pieniądze. No wiadomo, to nie należy do tanich hobby, ale idzie ten zbiornik założyć oczywiście o wiele drożej. Mi się udało, można powiedzieć, budżetowo to założyć. No i śmiga i daje radę te akwarium, także jest dobrze. Dobra, nie będę Was zanudzał. Tyle na dziś. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.